Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj mamy piątek, dwudziestego ósmego maja, godzina dziesiąta trzydzieści i mamy program Świat Walut, którego nie było ostatnie dwa dni. Miałem urlop, więc dzisiaj wracamy. Wracamy do omawiania tego, co się dzieje na walutach, a dzieją się ciekawe rzeczy, bo obserwujemy podbicie dolara. Wczoraj to miało miejsce, dzisiaj jest to kontynuowane, jeżeli sobie spojrzymy na szeroki rynek. O, proszę bardzo, to jest takie narzędzie, którego czasami warto sobie użyć, czyli analizator stóp zwrotu. No i widać, że na tym szerokim rynku dzisiaj dolar próbuje odbijać, no wprawdzie nieśmiało, no ale, ale jest kontynuacja tego, co było, co było wczoraj, choć tutaj widać, że już są nie, część walut już próbuje się z tego włamywać, jak na przykład, jak na przykład euro, czy też krona norweska. Są minimalne zmiany, tak? jedna dziesiąta, czy jedna setna procenta. Więc no, w każdym razie skąd to się wzięło, tak? Czemu dolar jest mocniejszy yy, i jak to może dalej się potoczyć? Przede wszystkim yy, uwagę moją zwraca ten wykres. Yy, Rentowności obligacji amerykańskich dziesięcioletnie. Tutaj jeden z panów pisał do mnie maila, żebym ten wątek bardziej omówił i rzeczywiście dzisiaj ku temu są warunki. Zresztą a propos właśnie maili, można pisać maile m kropka rogalski małpka bossa kropka p l i ja jakby te tematy potem w programie poruszam. Od razu mówię, że nie odpisuję na maile, w sensie nie, znaczy nie odpisuję na maile i jakby nie, nie tłumaczę niczego poza programem, tak? Poza tym można pisać na czacie na żywo, bo program jest na żywo i potrwa do jakiejś dziesiątej pięćdziesiąt siedem. I można też pisać na YouTubie pod filmem. Ja w miarę możliwości staram się te tematy zbierać, tak? To mi się nie zawsze udaje, ale staram się te tematy zbierać i na wasze pytania później w programie odpowiedzieć. Więc rentowności obligacji, jak nasze nagranie ostatnie miało miejsce w, we wtorek, to mówiłem Państwu o tym, że te rentowności zeszły, zeszły tutaj poniżej jeden sześćdziesiąt i że jesteśmy w poziomie newralgicznym, tak, który no już mi się tam zawsze taka lampka włącza, tak, że jesteśmy blisko tych wsparć.
No i oczywiście środa, tutaj taka, taki mały doji, wczoraj już ten ruch wyraźniejszy. Powróciliśmy powyżej jeden sześćdziesiąt. <clears throat> Dlaczego? Dwie sprawy. Po pierwsze, dzisiaj mamy kalendarz dość ciekawy, bo jak sobie spojrzymy na to, co się pojawi w godzinie czternastej trzydzieści, to rzeczywiście jest, no jest to, jest to odczyt bardzo dużej wagi, tak? Co to jest P C E? P C E to jest inflacja, ale oparta o, o wydatki, tak? Taki wskaźnik zbudowany na bazie wydatków, wskaźnik właśnie inflacyjny i co ciekawe, dla Fedu to właśnie P C E, zwłaszcza P C E Core, tak, jest ważniejsze niż, niż C P I. Więc tak, P C E Core za kwiecień. Oczekiwania, jak Państwo widzą, są duże, bo oczekiwania są na poziomie dwa, dwa i cztery procent z jeden i osiem, także spory skok, więc znów trzeba będzie, że tak powiem, wykonać dużą pracę, to jeżeli chodzi o Fed, żeby przekonać, przepraszam, o, przepraszam bardzo, żeby przekonać oczywiście rynki do tego, że to wszystko jest przejściowe, tak? Ja pisałem parę dni temu, że rynek już prawie, że uwierzył w to, że inflacja jest przejściowa, ale zwracałem też Państwu uwagę na to, że, że już w pierwszej dekadzie czerwca poznamy dane o inflacji C P I za maj i znów będzie pewnie konieczne przekonywanie, tak? Poznamy też za parę dni indeksy I S M, a zwłaszcza też poznamy rynek pracy, tak? Rynek pracy, który przypomnę, że w kwietniu nam trochę nawalił, tak? Natomiast są oczekiwania, że w maju ta sytuacja na rynku pracy powróciła do normy. A odnośnie tego P C E, no właśnie, dwa i cztery, tak? I jeżeli będzie dwa i cztery, no to rynek powie, dobra, jest tyle, ile miało być, tak? Ale jeżeli będzie dwa i pięć, albo dwa i sześć, albo dwa i siedem, to mam wrażenie, że będzie bardzo trudno Fedowi wkładać, tak powiem, do głowy tą samą bajkę, tak? To są bajki, tak? Ja osobiście uważam, że Fed jakby decydując się na taki ruch właśnie, jak zrobił na jesieni, że zmieniając jakby założenia polityki monetarnej i komunikując na jesieni to, że będziemy tolerowali przestrzelenia się inflacji czasowe, tak naprawdę wiele ryzykuje, tak? Nawet dzisiaj gdzieś przeczytałem, że są różne oczekiwania co do dalszego postępowania Fedu. Na przykład bank J P Morgan oczekuje tego, że ten tapering już się zacznie w okolicach jesieni, czyli po wakacjach. Z kolei Goldman Sachs mówi o tym, że tapering, czyli ograniczanie programu Q E, zacznie się dopiero wiosną przyszłego roku, więc różne, różne opinie. Natomiast mam wrażenie, że jednak Fed będzie musiał to zrobić wcześniej. Oczywiście to też, tak powiem, ma wszystko zaplanowane pewne rzeczy. Czy, o co mi chodzi? Już, już mówię. Wczoraj mieliśmy wystąpienie pani Janet Yellen. Też mieliśmy wczoraj kolejne tutaj informacje z Białego Domu. W każdym razie wspólny mianownik słów, komentarzy Bidena, że jednak będziemy forsować, znaczy chciałbym forsować wyższy C I T niż to rynek oczekuje, bo przypomnę, że na rynku oczekuje się dwadzieścia pięć procent C I T-u, że taka będzie podwyżka, natomiast no, Biden opiera się przy swoich dwadzieścia osiem procent. No i teraz tam dalej jakby możemy doczytać, że, że pani Yellen wczoraj mówiła dużo o tak zwanej odpowiedzialności politycznej za przyszłe pokolenia w kontekście narastającego zadłużenia. No właśnie, mam wrażenie, że decydenci wiedzą, że swoimi działaniami napędzają dług, tak? Że ten dług będzie jeszcze bardziej rósł, że on już tak narusza poziom stu procent P K, stu procent do P K B. To dzisiaj pewnie oficjalnie już poznamy, tak? Bo dzisiaj właśnie mają być zaprezentowane założenia budżetowe na kolejne okresy. Więc tutaj jakby wszystko robi się trudne. I teraz to jest ciekawe. Yellen zaznaczyła, że da się sensownie zarządzać tym narastającym długiem, zakładając, że normalizacja polityki monetarnej będzie odbywała się stopniowo. I to jest nasze bingo, tak? To jest to bingo, które tłumaczy, tak, dlaczego Fed e, udaje, że nie ma inflacji, tak? Bo Fed gra w tandemie po części, tak, z Treasury. E, wiadomo, przy tak dużym zadłużeniu szybkie podwyżki stóp procentowych e, no, byłyby na pewno czymś e, niezbyt pożądanym, tak? Nie byłoby w interesie Amerykanów. Oczywiście, ja to tak mówię może bardziej trochę jak taki mam, jakby troszkę może nie do końca zgodnie z linią ekonomistów, tak? Natomiast generalnie na tym jakby to się wszystko opiera, tak? Że jest ogromny dług i Amerykanom będzie zależało na tym, żeby normalizowanie polityki monetarnej odbywało się jak najwolniej, tak? Analogiczny Case mamy tak naprawdę w strefie euro, gdzie Europejski Bank Centralny wykonuje podobne ruchy, tak? Ogromne zadłużenie, ogromne nierównowagi, tak? Wśród członków strefy euro, czyli Włochy, Hiszpania, Niemcy, tak? Zupełnie inne gospodarki, zupełnie inny dług. Tu też będzie prowadzone działanie, które właśnie ma na celu opóźnianie momentu normalizowania polityki. No i pytanie, czy w takim układzie słowa pana Roberta Kaplana, to jest szef oddziału Fedu w Dallas, on ponownie wezwał Fed do tego, żeby tą dyskusję o tym taperingu czy ograniczaniu Q E rozpocząć wcześniej. No, pytanie, czy to w ogóle będzie miało miejsce przy takim gołębim Fedzie. Natomiast argument Kaplana jest bardzo słuszny, że warto wcześniej z wyprzedzeniem komunikować rynkom pewne zmiany, żeby nie było potem sytuacji, że nam ta zmienność mocno skacze i, i, no i jest generalnie problem, tak? Bo to jest taka najprostsza szkoła polityki monetarnej i ekonomii mówi o tym, że jeżeli bank centralny się spóźnia z czymś, to pierwsze traci wiarygodność, a po drugie musi wykonywać bardzo nerwowe ruchy, tak? Które powodują różne załamania, różne, różne niepotrzebne emocje na rynku finansowym. Ale okej, wracając do tego dzisiejszego odczytu, bo trochę się zagadałem. Właśnie, to jest duży problem dla rynku. Też potem przyszły tydzień to są indeksy I S M, ale na końcu tygodnia rynek pracy. Ale tutaj mam wrażenie, że będzie dużo emocji, tak? Ja nie wiem, ile będzie, czy może będzie dwa cztery, tak? Może będzie w porządku. Natomiast biorąc pod uwagę to, że wcześniejsze odczyty C P I były wyższe, biorąc pod uwagę to, że chociażby oczekiwania inflacyjne konsumentów, które myśmy poznali tydzień temu, też były wyższe, no to, no to generalnie jest ryzyko, że to będzie dwa pięć, tak? No i pytanie, jak na to rynek zareaguje. Patrząc na, na te wykresy, raczej widziałbym, że tu jest przestrzeń do tego, żeby te rentowności dzisiaj jeszcze poszły do góry. No i teraz tak, co widzimy na giełdach? Ok, to jest euro-dolar, ale to jeszcze do tego wrócimy. Na giełdach jest generalnie coś, co ja nazywam taką sielanką albo ciszą przed burzą.
Bo rzeczywiście, obserwując rynek akcyjny, może być wrażenie, że jesteśmy w innej rzeczywistości, tak? Bo rentowności rosną, tutaj mówi się o tym zadłużeniu, mówi się o wyższym C I T-cie, tak? dwadzieścia osiem procent, a coś się nic takiego nie dzieje, tak? Złego na giełdzie w U S A wczoraj, biała świeca, dzisiaj próba tutaj przekuwania się przez cztery tysiące, przez opór na przy cztery tysiące dwieście dziesięć, to oczywiście mowa o futuresach na S and P pięćset. Natomiast no właśnie, to jest bardzo ciekawy, ciekawy case. Drugi wykres to pokażę Państwu, to jest Dow Jones. To też idzie to wszystko niby w porządku. Nawet wskaźniki są ładne, M A C D ładnie wygląda. Ale tutaj mówię, tutaj coś mnie osobiście to bardzo nie gra, tak? Właśnie w tym kontekście, że nie można rysować wykresu bez fundamentalnej podkładki. Oczywiście można, zaraz ktoś powie mi, napisze, bo, że panie Marku, ale przecież za kilka dni pewnie będzie tutaj już w kongresie procedowany pakiet infrastrukturalny Bidena. No będzie, tak? Oczywiście taki jest plan, żeby do siódmego czerwca ten pakiet do kongresu trafił. Nawet tutaj wczoraj Biały Dom się chwalił tym, że są, są szanse nam na porozumienie się z republikanami. Więc pewnie to jest okej. Ja mam też takie wrażenie, że republikanie działają na zasadzie coś za coś, tak? Więc nawet jeżeli Biden wczoraj mówił o tym, że on chciałby wyższego C I T u dwadzieścia osiem procent, to to jest i tak mało realne, tak? Bo w Senacie to musiałoby zyskać poparcie, poparcie republikanów, a zresztą nawet sami demokraci byli co do tego podzieleni. W każdym razie, w każdym razie rentowności, które mogą iść do góry, mogą zaszkodzić, zaszkodzić rynkowi akcji, tak? Czyli wątek inflacyjny to się nam może włączyć. Nasdaq jest chyba najbardziej ku temu wrażliwy i on oczywiście na tych trzech wykresach, które pokazałem, wygląda najsłabiej. Bo na Nasdaqu mamy dopiero tutaj jakby takie, taką próbę yy, rysowania w, yy, wykresów w stronę poprzednich szczytów, ale ona niekoniecznie musi być udana, tak? To, co zwraca uwagę i co może być pewną pułapką dla części inwestorów, to jest ten układ wskaźników. To jest układ wskaźników dla futuresa S and P pięćset, czyli tutaj u nas instrumentu F U S pięćset. I ten układ może się wydawać komuś dość dobry, tak? Bo spójrzcie Państwo. Tu jest Wybicie było na C M O, czyli na Szandę. Bardzo ładne. R S I też przeszedł do góry, chociaż on to bardziej płasko. M A C D sygnał kupna parę dni temu. Trader Dynamic Index też wygląda dobrze. Natomiast ja mówię, przestrzegam przed tym, że otoczenie okołorynkowe może nie sprzyjać za bardzo, za bardzo tutaj tej koncepcji wzrostowej, więc dzisiaj tu może mocno pobujać. Natomiast czy już wkraczamy w ten okres? O tym pewnie powiem Państwu w poniedziałek, tak? Bo myślę, że to będziemy już po fakcie, zobaczymy, jak się dzisiaj ta świeca dzienna zamknie. No i teraz tak, jeżeli rentowności mają już do góry, jeżeli giełda może się troszkę cofnąć, to dolar, no właśnie, podbije do góry dalej. Ale jeszcze odnośnie giełd. Nie ukrywam, że indeks niemiecki DAX, no, tak powiem, zachowuje się o wiele bardziej sensownie, logicznie niż indeks amerykański, bo DAX już wykazywał słabość ostatnie trzy dni. Czyli już widać było, że jest pewien problem i już inwestorzy stawali się ostrożniejsi. Oczywiście w przypadku DAX-a to, co może szkodzić, to oczywiście drożejące euro, bo ono zmniejsza potencjalny tutaj zysk eksporterów. Natomiast, natomiast generalnie w przypadku DAX-a technicznie my pozostajemy wciąż w takiej męczącej konsolidacji. No i teraz pytanie, jeżeli się zaczniemy cofać na giełdzie w Stanach, to tutaj czy po prostu nie będzie ponownie tego zjeżdżania w stronę czternaście osiemset pięćdziesiąt, tak? Tych dołków, co były, co były tutaj w, w, w maju. Więc dla pewnej jakby tutaj szczatkowej metodologii wprowadzimy sobie dodatkową linię opartą o to, tak? Opartą o szczyt z szóstego kwietnia i to się wtedy nam ładnie zbilansuje. I efekt jest taki, dopiero przebicie poziomu piętnaście trzysta czterdzieści otwiera nam drogę do tego, żeby tutaj była kontynuacja spadku. Wskaźniki są neutralne, tak, jeżeli o to Państwo bycie, bycie pytali. Dobrze, patrzę, co tutaj jest w Waszych pytaniach. Widzę, że A nie, nie ma pytania o WIG dwadzieścia. No to w takim razie pójdziemy sobie dalej. Czyli idziemy do dolara, do już, już koszyk. Do dolar indeks, czyli tutaj F U S D, takie ma to oznaczenie. Dolar indeks tygodniowy, no tu jest wciąż, kurczę, ciekawie, bo wyglądało, że dolar się będzie załamywał, a on do końca nie chce, tak? Mimo że M A C D pokazuje wskazania negatywne, to tydzień na dolar indeksie nie zamyka się czarną świecą, tak? Zamyka się takim doji, takim doji, co by pokazywało, że będzie znów podjęta próba podbicia dolara w perspektywie najbliższych dni. I to właśnie by się zgrywało trochę z tym, co mówiłem o rentownościach parę minut temu, co mówiłem o sytuacji na S and P pięćset, co mówiłem o tym dzisiejszym odczycie P C E Core o czternastej trzydzieści, który właśnie może takie ruchy wywołać. Więc tutaj widzę znowu taka szarpanina może mieć miejsce dzisiaj i pewnie w, też w przyszłym tygodniu. A takie szersze ujęcie pokazuje, że <clears throat> zbliżanie się w te okolice dołków styczniowych, no, reaktywuje jakiś popyt, tak? Więc tutaj jakby ten rejon, czyli rejon pomiędzy osiemdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt, a nawet powiedzmy sobie tymi dołkami sprzed trzech lat, czyli osiemdziesiąt osiem dwadzieścia, te półtorej figury tutaj, to jest rejon dużego szumu, tak? On będzie dawał duży szum, będzie dawał różne takie dziwne właśnie przeciwstawne ruchy. No, generalnie po prostu popyt tu się uaktywnia. Teraz poszczególne pary. Euro-dolar. Euro-dolar pokazuje nam tutaj, to jest ze środy, to cofnięcie, ta czarna świeca. Wczoraj nie udało się za bardzo podnieść i to jest negatywny sygnał. I dzisiaj to jakiś niby doji, ale przypomnę, że dzień jest przed nami i publikacje ważne też są przed nami. Więc, więc e, zaczyna mi to wyglądać, przyznam się, że nieciekawie, bo jeżeli dzisiaj dostaniemy czarną świecę, no to będziemy tutaj już e, zaliczali troszeczkę głębszy, e, głębszy ruch w kolejnych dniach e, i nawet myślę, że można by wtedy szukać wspólnego mianownika w tych dwóch liniach. Teraz to rysuję. Ja to wydłużę, zaraz powiem, co to za linia, bo tu do końca tego może nie widać. O, to jest linia oparta o te tutaj dawne relacje jeszcze z zeszłego roku, z wiosny.
W każdym razie jeszcze do tego możemy dołożyć poziomy wskazania. <clears throat> Nagle nam się robi ciekawy cały tutaj wątek właśnie wokół jeden dwadzieścia, tak? Czyli jeden dwadzieścia nawet, tak, tutaj może być euro-dolar ściągnięty, jeżeli się pojawią właśnie te czynniki inflacyjne, no i generalnie to targowanie dolara będzie miało miejsce, czyli widać, że niestety, ale to naruszenie tutaj było pułapką, tak? Też się nie ukrywam, że w to się trochę złapałem na ten ruch, że to jest wybicie, ale widać, że dzień później nastąpiło tutaj srogie, e, tak powiem, otrzeźwienie, tak? Że to jednak nie jest wybicie, tylko to jest po prostu fałszywka. Czyli środa pokazała, że to jest fałszywka i że my tutaj wracamy, tak? Wracamy do, e, czyli idziemy w stronę korekty i ewentualnie w tych rejonach pomyślimy co dalej, albo będziemy myśleli znów o rozegraniu tego typu, albo o pogłębieniu. W każdym razie do jeden dwadzieścia myślę, że tu się szykuje pewna przestrzeń. Funt dolar, tutaj dość ciekawy case, bo następuje budowanie formacji podwójnego szczytu. Nawet tutaj jastrzębie wypowiedzi przedstawicieli Banku Anglii. Po raz kolejny się powiedział pan Gertan Flige. Nawet jastrzębie wypowiedzi Banku Anglii nie zmieniają, tak, nie zmieniają układu, nie są w stanie wybić nas powyżej jeden czterdzieści dwa trzydzieści pięć, tak? Ta próba to była tutaj podjęta dwudziestego pierwszego maja. Było jeden czterdzieści dwa trzydzieści dwa, czy nawet nie było tych trzydziestu pięciu. No i kolejne dni to jest takie chodzenie w horyzoncie i nerwowe takie strzały góra-dół, tak? Szybka linia trendu została wbita, ta majowa. Wskaźniki zaczynają tutaj zakręcać, więc zaczyna nam się rysować ta koncepcja niebezpieczna właśnie tego typu, że coś takiego może być wyrysowane. Oczywiście to nie jest jakby, no inaczej, to pewnie nie będzie pełen podwójny szczyt, tak? Bo żeby to podwójny szczyt był, to musielibyśmy, proszę Państwa, spaść do jeden, znaczy musielibyśmy spaść wpierw tutaj, tak, do jeden trzydzieści siedem, a potem jeszcze odłożyć z tego całą tą odległość, czyli te tam prawie cztery, pięć figur do dołu i Tutaj rysować, tak? O, to by była pełna formacja podwójnego szczytu. jeden trzydzieści dwa. To oczywiście jest w tym momencie mało realne, bo znaczy no, inaczej. Jest trudne do wyobrażenia w tym momencie, tak? Bo to, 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 to by miało miejsce wtedy, kiedy mielibyśmy właśnie to, o czym przestrzegał, przestrzegał pan Robert Kaplan, czyli to, że Fed się pomylił i będzie zmuszony do tego, żeby bardzo szybko zrobić tapering i, i kilka miesięcy później podnieść poziom stóp procentowych, tak? Wtedy dolar by bardzo gwałtownie zyskał, tak? Natomiast na razie mój nie jest to scenariusz bazowy, że Fed się pomylił, tak? Mm, idziemy sobie dalej. Tylko zerknę, czy macie jakieś tutaj pomysły, żebym coś powiedział. Eurofunt. Dobrze. A, jeszcze musi być złoty. Dobra, to idziemy na złotówkę, bo, znaczy złotego, bo, bo nie zdążymy. Czyli będzie złoty. Dobrze, to tak. To zacznijmy od, od koszyka. Tutaj obiecuję, że C A D i eurofunt będzie, będą w poniedziałek. Koszyk złotego. Widać, że naruszenie, które miało miejsce, trochę jakby tutaj nie do końca się utrzymało, więc też będzie istotne, żeby to obserwować. To jest takie pie-, pierwsze ostrzeżenie na nas. Oczywiście linia rysowana jest tutaj od już dłuższego czasu, jak widać. I euro złoty, on był najniżej w połowie tygodnia. To było okolice rzędu cztery czterdzieści siedem i pół. No i tutaj widać, że jest próba już podnoszenia się do góry, tak? Jest próba wyhamowywania, co by sugerowało wzmocnienie, proszę Państwa, koncepcji tego wsparcia, tak? No bo nawet jakbyśmy tutaj sobie, powiedzmy sobie, nie wiem, jakoś spadli, tak? Jakimś przypadkowym ruchem, to tutaj mamy już dywergencję, tak? Czyli, czyli jakby teraz moim zdaniem ważne będzie to, na ile rynek będzie rzeczywiście dalej rozgrywał wątek tego, że nasza R P P się podda i dokona jakiejś interwencyjnej podwyżki stóp procentowych w kontekście tej rosnącej inflacji. Przypomnę, jastrzębi są w mniejszości, tak? Więc to jest koncepcja, która była oparta w sumie o zachowanie się forinta, tak? Więc tutaj troszkę będzie teraz takiego wyczekiwania na te dane o inflacji, i, i, które będą za, już za parę dni, tak? O inflacji, inflacji za, za maj. Na razie konsolidujemy się, bo rynek globalny nie pozwala na dalsze umocnienie złotego. I dolar złoty.
To już będzie na końcu, bo już musimy kończyć program. Dolar złoty jest, to nie to, przepraszam. Dolar złoty jest na linii spadkowej trendu. Też bardzo ważny układ, bo tu też podnieśliśmy się z trzy sześćdziesiąt cztery i teraz jeżeli euro-dolar pomoże, to możemy wyrysować coś takiego. Także też obserwujmy, bo dolar złoty się zaczyna tutaj coś nam lekko odwracać, więc to jest temat do obserwacji na pewno na przyszły tydzień, bardzo uważnie. Dziękuję Państwu za dzisiaj za uwagę i widzimy się w poniedziałek o dziesiątej trzydzieści. Do zobaczenia.